No, niełatwo się steruje i filmuje, ale jest wesoło. Bardzo dobrze się bawimy. Trochę wieje, trochę buja, ale nie jest źle. Proszę bardzo. Stan licznika. Troszeczkę zszedłem z kursu. O, idzie ładna. Co po niektóre mają po dwa metry. Ale jest dobrze. Więc jak na mój pierwszy samotny rejs jest wesoło. Opa! I jedziemy w dół. Ale dobrze się bawimy. O, właśnie mi się tu woda trochę leje. No, to za jakieś dziesięć godzin będę na Elbie. Od steru się nie oderwę. Chyba że na szybkie siku. O, idzie piękna. Woo! I jeszcze kolejna. No. To jak jeszcze coś się będzie ciekawego działo, to się zobaczymy.